Witam, witam serdecznie, drogie kochane raczki, na czytaniu z okazji i przy okazji walentynek, ponieważ nie chciałabym, żeby to było czytanie tylko walentynkowe, ale takie czytanie przy okazji walentynek, z okazji oczywiście tego święta na wasze uczucia, na miłość, na to, co się w tej sferze uczuciowej będzie dla was działo. I zaczynam od oczywiście żywiołu wody, ponieważ to są właśnie uczucia, emocje, są to znaki takie jak wasz właśnie, czyli raczek, skorpion i rybki, emocje. I zaczniemy sobie właśnie od waszego znaku jako pierwszego z trygonu wody. Kochani, co w tej miłości dla was w takim razie, przy okazji tych walentynek, bo same walentynki, wiecie, to jest takie święto, które no przypomina nam o tym, ale tak naprawdę powinniśmy pamiętać o tym każdego dnia, więc zobaczmy sobie, co tutaj się klaruje dla osób, które są w relacjach i dla tych, które są wolne, czyli tak zwani single, tak? Więc poproszę tutaj karty o przekaz dla osób spod znaku raka na uczucia, na miłość, na związki, na partnerstwo. Zobaczymy, co tutaj jest do przekazania, kochani, w tym dniu. Myślę, że ten dzień akurat będzie sprzyjał temu odczytowi, więc dlatego mnie to popchnęło do tego, żeby Wam tutaj zrobić taki przekaz. Więc zobaczmy w takim razie raczki. Raczki w miłości, raczki w miłości. Co Wam tutaj, co do Was idzie? Co do Was idzie w tej miłości? Co tutaj Was czeka? Zobaczmy sobie, kochane raczki. Ja już Wam z góry dziękuję za Waszą obecność, za Wasze subskrypcje, łapki, komentarze. Dziękuję Wam za wspieranie kanału tutaj na YouTube, ale też za to buy coffee w opisie filmu, ponieważ często tutaj dostaję od Was tak zwane napiwki, więc bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Niech Wam się w życiu dobrze darzy, kochani. A my przechodzimy do przekazu i na nim się teraz będę skupiać. Kochani, powiem tak, ogólna energia to jest trójka kielichów, więc powiem Wam tak, no jeśli chodzi o... I zaczniemy sobie tutaj od związków, a potem po prostu zrobię osobno single.
Za chwileczkę. Drodzy kochani związkowcy raczki, powiem Wam tak, lubicie się razem bawić, na pewno. To tutaj nie jedna okazja będzie do tego, żeby właśnie móc razem spędzić czas i tutaj w towarzystwie, jak jesteście wśród znajomych, bliskich, gdzieś tam jakieś różne okoliczności, to jest Wam bardzo fajnie i w ogóle jesteście w takim nastroju dosyć zabawowym, bym powiedziała, będziecie w takim nastroju dosyć zabawowym. No idzie też wiosna, w związku z tym domniemam, że to uczucie takie właśnie coraz więcej tego słoneczka gdzieś będzie się pojawiało, będzie się też tego słońca pojawiać w Waszych sercach. Więc tutaj jeśli chodzi o spędzanie ze sobą razem czasu w związku, w relacjach, to myślę, że fajnie Wam to wychodzi, jeżeli jesteście poza domem, czyli jesteście wśród ludzi, tak? I taka tutaj energia też jest, będziecie się dobrze bawić, będziecie mieli dużo okazji do tego, żeby gdzieś razem wyjść. Czy Wam się będzie chciało, czy nie będzie chciało, to już jest inna historia, natomiast bawić się potem będziecie dobrze. No ale co tutaj, jeśli chodzi o uczucia, drogie kochane raczki, co u Was tutaj będzie się klarowało? Otóż tak, wydaje mi się, że tak, ponieważ mamy dwójkę kielichów na dzień dobry w teraźniejszości, to tutaj naprawdę jest to uczucie. Jeżeli jesteście w związkach, już nieważne jak długo, tak, czy to rok, czy 10 lat, czy 30, to to uczucie jest, to partnerstwo jest tutaj pokazane i naprawdę powinniście uszanować to i celebrować to, że jesteście ze sobą, że mimo tych różnych trudności macie wobec siebie jakieś emocje, macie wobec siebie jakąś miłość. Tutaj raczki naprawdę, no raki są najbardziej rodzinnymi znakami, więc tutaj bardzo mnie to nie dziwi. Jak najbardziej tutaj jesteście ze sobą zżyci i mimo jakichś trudności, bodajże takich bardziej przyziemnych, ponieważ tutaj jest pokazane, że oczywiście mógł być problem z okazywaniem uczuć, to znaczy jedna strona okazywała, a druga jak gdyby nie. Ta druga skupiała się bardziej na wartościach materialnych, finansowych, zapewnianiu jakiegoś tam bytu bądź jakiegoś tam statusu finansowego i to było ważne, a w waszym przekonaniu mogło to oznaczyć, że okej, ta osoba mnie nie kocha, mój mąż czy żona niekoniecznie, bo ciągle gdzieś tam w pracy, ciągle gdzieś tam głowa gdzieś indziej, ciągle zajęta czymś innym. Natomiast tutaj jest fajnie pokazana ta wymiana, że tak naprawdę powinniście się nawzajem uzupełniać. Czasami może być tak, że to ta jedna strona nie będzie umiała okazywać tak bardzo uczucia, jak robicie to wy. Jeżeli macie drugiego raka obok siebie, no to wtedy, jeżeli nie ma okazywania między sobą, to tu już jest rzeczywiście problem, ponieważ raki co do zasady lubią okazywać te uczucia, ale też są bardzo rodzinne i uczuciowe. Natomiast jeżeli jest już inna osoba koło was, spod innego znaku, z innym temperamentem, może okazywać te uczucia w inny sposób niż wy byście tego oczekiwali. Może nie umieć, może nie tyle nie umieć, co po prostu nie jest to takim priorytetem okazywanie i mówienie, jak jakieś czyny, prezenty, dary i tak dalej. Więc tutaj wydaje mi się, że tu może być taki pies pogrzebany, jak to się mówi, w tym, że nie umiecie się nawzajem odczytywać co do okazywania uczuć, że odbieracie brak jakichś słów czy jakichś gestów w waszą stronę jako brak uczucia, a prawdopodobnie jest to mylne mylna interpretacja z Waszej strony. Ta dwójka kielichów mi tutaj mówi o tym, że no, ta relacja naprawdę tutaj wygląda bardzo fajnie, jest tutaj miłość, partnerstwo, jest tutaj, są wspólne chwile, czyli w trudnościach naprawdę w różnych sytuacjach potraficie się wspierać nawzajem i jeżeli są tutaj raki, które mają w związkach zupełnie inną historię niż tą, która teraz mówię, to albo ona się zmieni, albo po prostu to nie jest przekaz dla Was, dlatego że no tutaj widzę to, co widzę i Wy też, moi drodzy kochani, widzicie tutaj dwójkę kielichów, jeszcze jak pięknie pokazaną, tak? Zobaczcie. Więc tutaj wydaje mi się, że jak najbardziej ta relacja będzie szła w dobrą stronę, tak? I zobaczcie umiarkowanie jako to, co na przyszłości, czyli naprawdę te wasze sytuacje rodzinne się ustabilizują. Ja myślę, że powodem tego były jakieś perturbacje, jakieś trudności takie materialne, które się gryzły właśnie z taką potrzebą też bycia w związku, okazywania sobie tej miłości i tak dalej. Natomiast jakieś może wspólne właśnie te wyjścia, wspólnie spędzany czas ze sobą. Już nie do końca zawsze ze znajomymi, ale można gdzieś razem pójść na jakąś randkę do kina, gdzieś się przejść, czy coś, cokolwiek, co możecie zrobić razem, może to powolutku odbudowywać, ale jedną bardzo ważną rzeczą jest, żebyście umieli okazywać sobie te uczucia i mówić o nich. Jeżeli wam czegoś brakuje, to musicie to jak gdyby przekazać tej drugiej stronie, ponieważ tak jak powiedziałam, ta druga strona może nie wiedzieć, że wy tak bardzo potrzebujecie czegoś, a jeżeli wy to mówicie podczas jakiejś sprzeczki czy kłótni, to też nie jest to wyznacznik, bo ta osoba traktuje to, że coś robi źle i tym bardziej się blokuje. Więc bardziej trzeba po prostu powiedzieć tak, że dla mnie taki gest raz na jakiś czas jest bardzo ważny, ponieważ no, ja mam takie emocje, w ten sposób jestem bardziej wrażliwa. Więc tutaj bym powiedziała tak, że raczki naprawdę idą w bardzo dobrą stronę, będzie tutaj naprawdę cudownie w waszych związkach wyglądało, dojdziecie do jakiegoś porozumienia, do takiego spokoju, do umiarkowania, do takiego naprawdę fajnej partnerskiej relacji, tylko pewne rzeczy po prostu trzeba przegadać, bo macie problem z wymianą i z takim dzieleniem się wzajemnie, kto co powinien, kto co ma zrobić. Więc cudownie. Single za to, i tutaj zrobię Wam oczywiście przesuweczkę, single, moje drogie kochane, zabawowo, więc myślę, że czy to walentynki, czy to właśnie jakiś inny rodzaj tutaj zabawy w towarzystwie będziecie lubić, będzie Wam to sprawiać przyjemność. Oczywiście będziecie wśród Waszych bliskich osób. Jeśli chodzi o partnerstwo, to oczywiście możecie kogoś spotkać, czy to tego dnia, czy jakiegoś tam kolejnego, następnego. Natomiast jest Wam tutaj pokazane, że idzie do Was miłość, a być może nawet jest to miłość, którą już znacie, bądź taka koleżeńska miłość, którą nie zauważacie z drugiej strony. Więc tu bym powiedziała, że bądźcie bardzo czujni, bo być może w towarzystwie nie widzicie osoby, która jest Wam bardzo życzliwa, a gdzieś się skupiacie na tej przyszłości, na tych rozliczeniach swoich dawnych, byłych partnerów, partnerek.
Natomiast tutaj jak najbardziej miłość do Was idzie, tylko wychodźcie do ludzi, obserwujcie, bądźcie życzliwi, bądźcie uśmiechnięci. Karta umiarkowania mówi o tym, że naprawdę ta sfera się Wam ustabilizuje, jeśli tego chcecie. Bo jeżeli są tutaj raki single, które nie mają w ogóle ochoty na żadne związki, no to absolutnie to nie będzie miało miejsca wtedy, bo to najpierw musi wychodzić od nas samych. To wtedy jest pokazane, że po prostu będziecie mieli bliskich przyjaciół wokół siebie, dobrych ludzi, z którymi będziecie mogli też się dobrze czuć, też będziecie się czuli spełnieni, też będziecie mogli na swój sposób okazywać im swoją miłość w postaci właśnie tej przyjaźni i takiego wspólnego życia, zabawy, towarzyszenia sobie w życiu. Natomiast niekoniecznie to zawsze musi być partner do życia. Natomiast jest pokazane, że jak najbardziej jest to przed Wami. Uważajcie, nie przeoczcie tego i bądźcie czujni w Waszym otoczeniu, w Waszym środowisku, bo możecie kogoś spotkać na takim jakimś spotkaniu gdzieś towarzyskim, czy wyjściu do kina, czy wyjściu na spacer, czy wyjściu gdzieś do jakiejś knajpki, czy po prostu gdzieś tam na jakiejś domówce. Tak czy inaczej bądźcie czujni i miejcie oczy i uszy <laughs> szeroko otwarte, bo naprawdę idzie do Was coś dobrego. No, jeśli chcecie to przeoczyć, no to oczywiście przeoczycie, a jeśli jesteście na to gotowi, na to czekacie, to to na pewno się niebawem pojawi. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie kochane raczki. Dziękuję już Wam za Waszą aktywność, za wszelkie Wasze działania tutaj w moją stronę. Jesteście cudowni. Do zobaczenia. Pa, pa.